Chciałbym na sam koniec dzisiaj powiedzieć wam o tym, który stał się szczególnym patronem na ten rok w Kościele Świętym. To jest bardzo ciekawe. Objawienia świętego Józefa w Itapirandze. Nie wiem, czy słyszeliście, zatwierdzone przez Kościół. Mówią bardzo ciekawie o czasach, w których żyjemy, gdzie święty Józef mówi bardzo wyraźnie o tym, że został ustanowiony w autorytecie nieba do szczególnej obrony i ochrony Kościoła. Do szczególnej obrony i ochrony każdego małżeństwa, każdej rodziny i każdego z nas z osobna. Otrzymał absolutnie szczególny autorytet. Myślę sobie, słuchajcie, o objawieniach Matki Bożej w Fatimie. Przecież ta trzecia odsłona ona kończy się y, wizją świętego Józefa z małym dzieciątkiem Jezus, który błogosławi cały świat. Myślę sobie o Marcie Robin, stygmatyczce, jednej z najbardziej niesamowitych stygmatyczek w historii Kościoła, która powtarzała cały czas, że większym świętym, patronem Kościoła w trzecim tysiącleciu będzie ustanowiony przez niebo święty Józef. I papież ogłasza ten rok rokiem świętego Józefa. Najprawdopodobniej dlatego, że trzeba bardzo zawalczyć o Kościół. Trzeba za bardzo zawalczyć o rodzinę. Trzeba bardzo zawalczyć o małżeństwo, gdzie ludzkimi siłami nie jesteśmy w stanie już powstrzymać tego, co dzieje się z Kościołem, z małżeństwami, z rodzinami, które lawinowo się rozpadają. Potrzeba absolutnie kogoś wyjątkowego, kogo uwolnimy w autorytecie Królestwa Bożego, aby przybył na tą planetę i rozpoczął duchową wojnę o Kościół, o rodzinę, o małżeństwo. Milczący wojownik nie mówi żadnego słowa w Ewangeliach. Ale kim on musiał być, że został ustanowiony jako ten, który ma chronić Jezusa, jako ten, który ma chronić Matkę Boga. Tradycja apokryficzna, tradycja mistyczna mówią o tym, że Maryja jako mała dziewczynka została oddana do świątyni przez swoich rodziców na specjalną posługę, gdzie opiekowała się nią Anna, prorokini Anna, którą znamy z Ewangelii Świętego Łukasza.
I po odbyciu tej służby Maryja wraca do Nazaretu, ale już nie ma żadnej, żadnej wspominki o jej rodzicach. Widocznie musieli już umrzeć. Maryja jest z królewskiego rodu Dawida. Józef, nie wiemy też, z jakiej rodziny pochodził, ale jest też z królewskiego rodu Dawida. To nie był żaden starzec, jak nam tradycja kolęd różnych przypominała, dlatego że każdy mężczyzna już w wieku osiemnastu lat miał obowiązek w Izraelu znaleźć sobie żonę, wyjść, ożenić się, założyć rodzinę. Więc Józef nie mógł być starym człowiekiem. Kiedy doszło do poznania Maryi i do zaślubin Maryi, to był młody mężczyzna. Mistyczna i apokryficzna mówi o tym, że wielu starało się o rękę Maryi. Maryja przecież była najpiękniejszą dziewczyną wszechświata, byśmy tak po ludzku mogli określić, kwiatem Nazaretu. I wielu starało się o jej rękę. I ta tradycja mistyczna ona pięknie opowiada o tym, jak kapłan Zachariasz, którego też znamy z Ewangelii świętego Łukasza, ojciec Jana Chrzciciela, postawił tych kandydatów do ręki Maryi, wręczając każdemu z nich gałązkę i zaczął modlić się do Boga, by wskazał tego mężczyznę, który będzie mógł poślubić Maryję. I gałązka zakwitła tylko w ręku Józefa i został wybrany na męża Maryi. I wiecie, że małżeństwo w Izraelu składało się z dwóch części. Pierwsze to były zaślubiny w obecności kapłana, przypominające bardzo nasz ślub. Natomiast po ślubie oblubienica, małżonka, wracała do swojego domu, małżonek, oblubieniec wracał do swojego domu i przygotowywał ten dom na przyjęcie oblubienicy. I potem uroczyście wprowadzał oblubienicę do domu przygotowanego dla nich. I teraz po zaślubinach Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, czytamy w Ewangelii, Maryja ma zwiastowanie. Czyli jest poślubiona Józefowi, jest żoną Józefa, Józef jest mężem Maryi, przygotowuje w swoim domu dom na oblub- dla oblubienicy. Maryja jest w swoim domku w Nazarecie i tam ma zwiastowanie. I okazuje się, że będzie matką Boga, że będzie matką Mesjasza.
Pomijam cały kontekst przyjęcia przez Maryję tej tajemnicy, bo moglibyśmy z trzy nauki rekolekcyjne spokojnie na ten temat powiedzieć, ale Maryja dowiaduje się też w tym zwiastowaniu, że krewna jej Elżbieta jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. I Maryja przychodzi, bo musiała uzyskać zgodę męża, czy może wybrać się do Ain Karim, do swojej kuzynki Elżbiety, żeby pomóc jej w przygotowaniu do urodzenia Jana Chrzciciela przyszłego. Józef pozwala, pewnie z ciężkim sercem, ale tym bardziej przyspiesza przygotowanie domu na wprowadzenie oblubienicy. I Maryja biegnie, jedzie na osiołku, sto pięćdziesiąt trzy kilometry przez góry do Ain Karim, żeby być służącą swojej kuzynki. Józef w tym czasie, myślę, że jego serce płonęło z tęsknoty za Maryją. Jego serce płonęło z tęsknoty za jej pięknem i fizycznym, i duchowym. Płonęło za tym, żeby jak najszybciej przygotować to mieszkanie, by ona mogła już się wprowadzić i móc uroczyście rozpocząć z nią małżeństwo w jednym domu. Więc możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało w jego wypadku. Pewnie nie jadł, nie pił, pracował dzień i noc i cały czas tęsknił, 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 nie mógł się doczekać powrotu Maryi. No i Maryja wraca po trzech miesiącach. Wyobrażam sobie, jak Józef wybiega z domu, biegnie do, który ją przywiózł, bierze ją w ramiona, przytula do serca, wprowadza do domu. Ten dom już jest przygotowany na przyjście oblubienicy. Maria rozgląda się po całym domu, uśmiecha się, jest radosna, ale patrzy ukradkiem na Józefa, ciekawa, czy Józef wie o jej tajemnicy. Ale widzi, że Józef zaczyna patrzeć na nią z coraz większym niepokojem, lękiem. Robi się coraz bardziej blady. Patrzy na jej brzuch zaokrąglony i zaczyna się domyślać najgorszej sytuacji. Maryja, myślę, że to bardzo przeżywała.
Józef o niczym nie wie. Ktoś by mógł powiedzieć, dlaczego nie przyszła i mu nie powiedziała o tym. Powiedzcie mi, kochani, co miała powiedzieć, co by nie brzmiało absurdalnie. Co miała powiedzieć? Mój mężu, jestem w ciąży z Bogiem. Bóg mnie zapłodnił. Mężu, co byś powiedział, gdyby twoja żona ukochana zaraz po ślubie przyszła do ciebie i powiedziała, że jest w ciąży z Bogiem? I próbowałaby ci to wytłumaczyć na różne sposoby. Łyknąłbyś to? Co miała powiedzieć? Są tajemnice, które są nie do wypowiedzenia. Można w nie tylko uwierzyć i tylko wtedy, kiedy to Bóg je objawi tobie. Maria była przekonana, że tak samo jak, tak sobie myślę, że była przekonana, że tak samo jak anioł przyszedł do niej, to przyjdzie też do Józefa. Nie pomyliła się, tylko przyszedł później, na samym końcu. Józef, jak mówi też tradycja mistyczna, przeżywał swoją paschę trzy dni i trzy noce straszliwego cierpienia. Straszliwego. Wiecie, jak jest się tak zakochanym, jak się tak kocha, jak widzi się swoją kobietę, która ma tak niesamowitą relację z Bogiem, jest tak piękna, delikatna, subtelna, zwinna, zwiewna w tym wszystkim, całym sposobie bycia. Nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie piękna kogoś, kto jest bez grzechu, kto nie popełnił żadnego grzechu. I nagle dowiadujesz się, że ona cię zdradziła. I nagle dowiaduje się Józef, że jest w ciąży. Czyli ta dziewczyna, do której miał całkowite zaufanie, której zawierzył wszystko, zdradziła go z innym mężczyzną. I to zaraz po ślubie. Co się działo w sercu Józefa? Nie potrafię sobie wyobrazić. Słowo Boże mówi o tym, że on był sprawiedliwy, był kadosz, cadyk, sprawiedliwy. Czyli wiedział, że będzie musiał postąpić według litery prawa Tory. Litera prawa Tory mówiła bardzo wyraźnie. Zdrada małżeńska, cudzołóstwo, kara śmierci przez ukamienowanie. I pierwszym, który rzuci kamieniem, będzie zdradzony mąż, czyli Józef.
Trzy dni i trzy noce zmagał się z tym, co ma zrobić. W końcu postanowił ją potajemnie oddalić. Czyli wziąć na siebie hańbę zdradzonego męża. Bo prawo żydowskie mówiło też o tym, że jeśli mąż znajdzie jakąś skazę u swojej żony, to może ją oddalić. Ale ta skaza przechodzi na niego. Czyli Maryję potajemnie oddali, niech ona sobie gdzieś tam zniknie w świecie, niech urodzi swojego syna, może z tym facetem, z którym jest w ciąży. A ja zostanę z hańbą, że zaraz po ślubie odkrył coś w tej kobiecie, co nie pozwoliło mu być dalej mężem i tą hańbę bierze na siebie i do końca życia będą wytykać go palcami jako zhańbionego mężczyznę. Takie było prawo. Tak postanawiając, pokazał, że w głębi serca nie mógł przestać jej kochać. Nie wiem, być może gniew, wściekłość, złość, zaciśnięte pięści, jak ona mogła mi to zrobić? Jak ona mogła mi to zrobić? A z drugiej strony taka miłość. Co się musiało przewalać w sercu, nie? Tego faceta. I kiedy postanawia ją oddalić potajemnie, dopiero wtedy przychodzi anioł. I Józef ma swoje osobiste zwiastowanie. Kochani, to jest zdumiewające. Patrząc na to tak po ludzku, to jak bardzo Bóg zaryzykował odkupienie świata. Bo przecież gdyby Józef tak po ludzku był tylko sprawiedliwy, czyli wypełniłby prawo Tory, zabiłby i Maryję, i Jezusa. I nie doszłoby do dzieła krzyża, odkupienia świata. I nie miałby winy Józef, nie miałby grzechu. Postąpił według prawa.
Ale on pokazał, że nie był tylko sprawiedliwy, że on był aż święty. Bo świętość to jest miłość ponad wszystko. Świętość to jest miłość, która daje się nawet zabić, ukrzyżować i zhańbić. I przebacza wszystko do końca temu, który zadaje krzywdę. Wyobrażam sobie, kiedy skończyło się objawienie anioła, jak się zerwał z tego swojego posłania, jak przybiegł do Maryi, jak ją porwał w ramiona, jak może zaczął przepraszać, że najgorsze rzeczy o niej myślał, jak płakał ze szczęścia i wzruszenia, bo okazało się, że jego żona to matka obiecanego od setek lat Mesjasza, a on będzie jego opiekunem i on będzie mężem Matki Boga. Jest niesamowite. I tu mamy odpowiedź na to, dlaczego Bóg dopuszcza czasami niezawinione cierpienie, które nas bardzo, bardzo boli. Tylko po to, aby cierpienie mogło rozszerzyć nasze serce. Dwa, przetestować nasze serce, co tam w nim najgłębiej jest. I trzy, przygotować nasze serce, zmiażdżone przez niewinne cierpienie, do jeszcze większej misji, do jeszcze piękniejszego powołania, które Bóg dla nas przygotował. Józef był najszczęśliwszym mężczyzną świata, bo poślubił najpiękniejszą dziewczynę świata, najpiękniejszy kwiat Nazaretu. Ale nigdy się nie spodziewał, że jest powołany przez Boga do bycia opiekunem, ojcem Syna Bożego, mężem na całą wieczność Matki Boga. Dlatego taki test przeszedł go zwycięsko i otrzymał to najpiękniejsze powołanie: być ochroniarzem Jezusa, być ojcem opiekunem, mężem Maryi. Niesamowita rola. Kochani moi, to jest milczący wojownik, który ma swoiste poczucie humoru. Zresztą jak każdy mężczyzna, który żyje Bogiem, to mu się cały czas gęba śmieje i, i rzeczywiście to nie jest wesołkowatość, ale to jest głębokie poczucie humoru. I on się objawia czasami w tym poczuciu humoru w sposób niesamowity. Chcę wam pokazać Jakby jego z innej strony teraz. Patrzyliśmy na Ewangelię. Teraz chcę wam pokazać go w życiu codziennym. Oczywiście przez świadectwa. Otóż jedna dziewczyna bardzo modliła się o męża, dobrego męża. Modliła się, modliła i nic. Lata lecą, a tutaj zero. Ktoś jej podpowiedział, żeby zaczęła modlić się do świętego Józefa. Najlepiej, żeby kupiła figurkę, postawiła w swojej sypialni i modliła się do świętego Józefa o dobrego męża, bo on wybiera dobrych facetów. No więc zaczęła się modlić, ale minęły kolejne tygodnie, kolejne miesiące i nic. I w pewnym momencie miała już wszystkiego dosyć. To był letni wieczór, okno otwarte, figurka świętego Józefa na stole, a ona apogeum wściekłości i złości, że to wszystko jest bez sensu. Wzięła tą figurkę i za okno. I w tym momencie usłyszała: ała! Wybiega przez okno, patrzy, wychyla się, a tam jakiś kolo. Dostał tą figurką w czoło, krew mu leci. Ona przerażona mówi: bardzo pana przepraszam, zapraszam do siebie, ja pana opatrzę. I tak go patrzyła, że został jej mężem. Święty Józef. Myślę sobie o Piotrusiu, takim kilkuletnim chłopczyku jednej z rodzin, to było kilka lat temu, który bardzo chciał mieć kotka, ale rodzice nie byli za bardzo za tym kotem w domu. Ale słyszał o tym, że święty Józef to jest taki przyjaciel, szczególnie dzieci i opiekun dzieci, że się opiekuje każdym dzieckiem jak święty Józef właśnie Jezusem. Więc namalował obrazek z kotem. I ten obrazek, rysuneczek, e, złożył i jak rodzice nie wiedzieli o tym, to w kościele, w którym był, włożył pod figurkę świętego Józefa. I poszedł sobie do domu z rodzicami, nikomu nic nie mówiąc. Trzy dni później dzwonek do drzwi i staje w drzwiach jakiś facet z kotkiem na ręku. Rodzice patrzą na tego gościa, mówią, nie rozumiemy pana wizyty. On mówi, że dostał adres, że ma pod ten adres przywieźć kotka, po prostu w prezencie. Rodzice mówią, ale my nie zamawialiśmy żadnego kotka. I wtedy Piotruś wychodzi z pokoju i mówi, to chyba przeze mnie, bo ja namalowałem kotka na rysunku i włożyłem pod figurkę świętego Józefa w naszym kościele.
No rodzice zszokowani, no ale jak tak się sytuacja ma, no to wzięli tego kotka. Więc Piotruś szczęśliwy, ale za godzinę znowu telefon, znaczy yy, dzwonek do drzwi. Rodzice otwierają. Jakiś koleś z menażką i z pięcioma litrami mleka. I mówi tak, proszę państwa, ja tego nie rozumiem, ale byłem w sklepie i poczułem w sercu, że mam kupić tą menażkę i pięć litrów mleka i mam przynieść dla państwa. Mówią, dla nas to za dużo już. O co tu chodzi? I znowu Piotruś wychodzi z pokoju z kotkiem i mówi, że to chyba przeze mnie, bo ja na tym rysunku domalowałem też menażkę i mleczko. Rozumiecie? To jest święty Józef. Wielki wojownik, wielki opiekun Kościoła, niesamowicie czuły, który chce ci dać poczucie bezpieczeństwa i naprawdę opiekować się każdym z nas w sposób niesamowity. Niesamowity. Milczał dwa tysiące lat temu. To był prawdziwy mężczyzna. On nie gadał długo tak jak ja, tylko mówił czynami. Milczący wojownik, który będzie miał swoje objawienie przy końcu czasów. Jak mówi Matka Boża w Itapirandze, objawiając swojego oblubieńca. On dzisiaj jest uwolniony przez niebo. Uwolniony w tym sensie, że jest dany Kościołowi w sposób szczególny w tym roku, aby rozpoczął wielką wojnę z mocami ciemności o Kościół, o rodzinę, o małżeństwo, o ciebie. Proszę cię, żebyś szczególnie się z nim zaprzyjaźnił, zaprzyjaźniła. Żeby on stał się takim naprawdę codziennym przyjacielem twojego życia. On chce pomagać ci we wszystkim, chronić cię. Chce być postrachem duchów piekielnych w twoim życiu. Chciałbym, kochani, abyśmy jako zadanie domowe po tych rekolekcjach, kiedy wrócimy do naszych domów, w internecie, w książeczce do nabożeństwa, jakkolwiek, żebyście znaleźli jakiś akt oddania się świętemu Józefowi, zawierzenia się Jemu, powierzenia Mu swojego życia. I odmawiajcie, tak szczególnie przez ten czas do świąt wielkanocnych.
Przez te dziewięć dni taka moja osobista nowenna oddania się i zawierzenia swojego domu, swojego małżeństwa, swojej rodziny świętemu Józefowi. Nie strać tej szansy. Jest zbyt dużo znaków z nieba, które pokazuje, jak On jest dzisiaj ważny dla świata, dla Kościoła, dla mnie i dla Ciebie. Amen.